Siema, siemanko, witam serdecznie. Ciągle w Maladze. Nie nagrywałem przez ostatnie 2 dni ze względu na wypadek. Taki park niedaleko stacji. Taką uliczką podążam na rynek, gdzie jest katedra i Stare Miasto. Muzeum Malaga, Rzymski Teatr. Tutaj można zakupić bilet na katamaran.
To jest jakieś 8 km od centrum. Takie śniadanko właśnie wjechało, plus soczek świeży wyciskany i latte kawka. Dzień kolejny, Malaga, słoneczko świeci. Nie ma to jak po śniadanku się przespacerować w takich pięknych okolicznościach przyrody. Temperatura jest dzisiaj wspaniała, idealna. Jest troszkę zachmurzone, co też jest dobre, jak ktoś chce gdzieś wyjść, coś pozwiedzać, a nie tylko, że tak powiem, smażyć się na słońcu. Tak grill wygląda na takiej łódce. A moja plaża nazywa się Espigon Playa. Muszę opuścić dzisiaj swój hotel. Właściwie to już się wymeldowałem, już jestem po śniadaniu. Idę jeszcze takim spacerkiem plażą. W pobliżu są fajne lokalne knajpki, niedrogie, gdzie można zjeść prawdziwe, autentyczne jedzenie hiszpańskie wśród Hiszpanów, a nie tylko wśród turystów. Wiadomo, tam gdzie lokalsi, tam zawsze jest najlepsze żarcie. Jedna wielka prośba, jak wam podoba się ten kanał, jak podoba się wam to, co zaczynam tworzyć, proszę, dajcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Bez tego mój kanał nie jest w stanie się przebić do większej rzeszy oglądających. No a wiadomo, że każdemu jakiemuś twórcy, szczególnie początkującemu, zależy na tym, żeby jednak ten oddźwięk jakiś był. Dobra, ja już dojechałem. Tak się nazywa Livensa Living Malaga Feria. Jest to akademik, się okazuje. Jest to akademik. Wchodzimy do środka. Trochę to wygląda, jakbym był w hotelu. Proszę, jak studenci. Zobaczymy, jakie mają warunki. Ojej, ale to ciasne.
No cóż, łóżko, telewizor. No, elegancko. Fajny duży prysznic, czyściutko. No nie można nic powiedzieć, jeden ręcznik tylko. No tak, bo to jest pokój w ogóle jednoosobowy. No ja właśnie wybrałem się na plażę najbliżej od mojego nowego miejsca zamieszkania, od tego akademika. Taką mamy plażę. Po lewej stronie wyleciał właśnie samolot. Także podejrzewam, że w tamtą stronę będzie lotnisko. Przede mną jest jakiś stadion, albo jakaś hala taka duża. A tu już się takie miejsca zaczynają, gdzie ludzie na dziko, bo na to to wygląda, siedzą sobie i po prostu w kamperach i się relaksują nad samą wodą. I tutaj jest też kolejne miejsce, w którym jest więcej kamperów. Zobaczcie, jakie sztuki. Ten pierwszy to jest Opel w dieslu. To musi być stary kamper. Następny niezniszczalny Mercedes. Też wspaniały kamper. Duży. Tu już nowoczesne i nudne, choć tutaj stoi taki Mercedes, co mi się bardzo podoba, na Sprinterze zrobionym, nowym, wydłużony, także dużo miejsca na głowę, bardzo fajny. Tu klasyka. A tu ktoś sobie normalnie autobusem kamperuje z Francji. <laughs> Ten to dopiero musi mieć miejsca. Ale zobaczcie na ten rodzynek z Belgii. To jest dopiero miazga. I to jest Mercedes. No i kilka już takich starszych i nowszych. Tu jeszcze Fiat taki stary, Ducato. No i tu jakieś już nowsze autka. I dosłownie kawałek dalej od miejsca, gdzie stały kampery, już jest plaża. Nie. Dzień kolejny, za oknem zobaczcie, jaka piękna pogoda. Jest godzina 17, ja dopiero wychodzę z pokoju. Dzisiaj technologia mnie przerosła. Składałem od wczoraj odcinek z Bordeaux i chciałem dodać też zdjęcia, że mam MacBooka i Androida. To było to naprawdę nie lada wyzwanie. Ja znalazłem taką miejscówkę.
Niedziela, 28 stopni. Jestem przed swoją kwaterką i właśnie wybijam się na plażę. I oto mieszkanka. Bardzo czysto, bardzo przyjemnie. Polecam każdemu. Niecałe 3 km od centrum Malagi, a na plażę dosłownie może dwa niecałe. Jestem już po pysznym jedzonku. Jadę właśnie na plażę dla nudystów, którą znalazłem jakieś pół godziny jazdy na rowerze stąd. Także chodźcie ze mną. A ja już mam 10 minut na plażę. Zobaczcie, jak to wygląda. Za chwilę tym mostem przede mną będę przejeżdżać. No i jestem. Ja podejrzewam, dla nudystów będzie tam. A ja podjechałem w takie miejsce. Słoneczko wyszło. Jestem centralnie nad lotniskiem i to jest ta plaża. Tam pisze dla nudystów, ale widzę, że nie wszyscy są nago. No nieważne, już więcej nie mogę kręcić. No i jestem na plaży. Właśnie byłem w wodzie z 15 minut. Pierwsze wejście jest takie, że trochę jest zimno przez jakąś minutę, a potem już jest super. Jestem na plaży, na której nie mogę filmować, bo to jest zona nudista tak zwana. Za plażą jest pole golfowe, a tam na wprost samoloty wylatują. Ja właśnie wróciłem z plaży i po drodze na promenadzie takie coś napotkałem. Ale to wygląda jak taka msza. Jest godzina za 28, a tu jeszcze jest ciągle jasno i dużo ludzi jeszcze jest na plaży.
Dobrze, to idzie. Będziemy kończyć tą serię z Malagi i będziemy się widzieć w Barcelonie. Jest tutaj mnóstwo miejsc, gdzie można pojeździć. Może nie ma aż tak dużo dróg rowerowych jak w Sewilli, natomiast i tak uważam, że jest bardzo fajnie. Znalazłem takie długie trasy, gdzie się jeździ się takim szutrem, trochę jakimiś asfaltowymi drogami, trochę zwykłymi drogami. Ogólnie jest bardzo fajnie, na tym mi najbardziej właśnie zależy. No i co? Dziękuję za oglądanie odcinka z Malagi. Hola.